Hej, hej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, to ja, pamiętacie mnie z tamtego kanału. Na tamtym kanale też Wam chciałam powiedzieć, że też robię filmy. No. <laughs> Po prostu na tym kanale nagrywam na tablecie, a na tamtym na telefonie. Więc e, no to ja, K T L P S K Halife. Tylko że mam inne zdjęcie. Tak jest. Inne zdjęcie, no. Inne zdjęcie. Hmm. Tak. No dobra. A więc e, przejdźmy do odcinku. W dzisiejszym odcinku, jak po tytule, rysowanie. Tak, będę prowadziła serię rysowania na moim tablecie. Proszę, tu mam taki długopis, który ma taką końcówkę fajną i właśnie nim będę rysować. No to przejdźmy już do tego filmu. Lol, mam na tapecie mojego psa. Nieważne, nie wnikajcie, proszę. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taki obrazek. Taki o. Śliczny, prawda? O. Ładny. <laughs> No dobra, nieważne, to było dziwne. Tylko poczekajcie, postawię sobie tablet. No dobra. Jakoś, jakoś damy radę. O, teraz mi lepiej. Jestem w łazience, bo mój brat hałasuje w moim pokoju. No więc zrobimy właśnie taki obrazek, więc no, będzie, mam nadzieję, ciekawie. Okej. <laughs> Okej, dobra, no to tak, lecimy. Żeby zrobić taki obrazek, wybieramy sobie pędzel. Ech. No i właśnie ten, ten kształt pędzla, czyli jak to można nazwać. Wybieramy, wybieramy o taki, o taki i ten. No. <laughs> Wybieramy sobie dwa kolory, żeby było tutaj. Nieważne. O, czekajcie. Żeby były tutaj dwa kolory. Ok.
No to myślę, że różowy. Musimy robić tak. Potem znowu to kliknąć. Teraz będziemy mieli dwa kolory. Okej. <laughs> Okay. Wręcz jak poradnik, ale okej. No i widzimy, jeździmy tak. Ale zanim to, weźmiemy sobie jeszcze pędzel i dajecie na, na fulla. Na, na górę. Jo! <laughs> No nieźle, nie? Plamy farbowe. Piękno to jest czyste piękno. I malujecie tak cały obraz. Potem możecie narysować albo wziąć po prostu kształt serca. Przepraszam, jeżeli słychać szumy i w ogóle. Weź, weźcie sobie kolor czarny. No i zróbcie serce. O kurde, nie wyszło. To miało być grube serce. Żeby zrobić grube serce, dajcie to na fulla. Chyba że będzie za grube. Nie, jest okej. Właśnie takie miało być. No może jest trochę większe, ale okej. Potem mm, nie bierzecie tego, tylko po prostu weźmiecie, musicie wziąć znowu pędzel yy, i takie, taki ten wzórek. No i robicie. Ale cisza. <laughs> U was może nie jest cisza, ale u mnie w sumie w łazience tak. W pokoju nie. U was może mama teraz właśnie odkurzać. Nieważne. Dobra. Jak to zrobicie? Weźcie sobie nadal pędzel. To było dziwne. To jest... No to jest dymek. Nie, dymku nie, dymku nie, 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 nie. Nie. <laughs> Bierzecie zwykły rysik, który mi zniknął. O kurde. Z rysikiem może być teraz problem. Kurczę. Gdzie jest rysik? Potrójny jakiś, nie chcę go. Gdzie jesteś? Cztery później. To jest, nie, to nie, to myślałam. Kurde no. Aha. Można zrobić te fajne te. Nie powiem, że nie. No kurde no.
<laughs> Że... O, to, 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 to jest właśnie to, to, to. Jak powiększycie. O, takie coś. I ustawicie biały. I jest. Widzimy. Teraz klikacie <laughs> pędzel. Aha, jest na fulla, dobra. Nie, nie, nieważne. Jestem po prostu głupia. Nie, no to nie jest to. Ty, to co ja wtedy? <laughs> Wytyfy. I gdzie to jest? Wiecie co? Cięcie i zaraz się widzimy. Dobra, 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 <laughs> już mam. To było to na samej górze, ja się nie skapłam. Zaczęłam jechać wszystkie od dołu do góry i no, wszystkie musiałam przelecieć, ale jest. Ech. Chwila. Nie. Takie trochę mniejsze. Mniej niż połowę. Poniżej połowy. O, widzimy. I tak jedziemy dookoła. No jest. Potem dajecie na fulla. I robicie tak. Takie coś. Takie dwa jakby i w środku. Chociaż w sumie to już jest trochę inaczej. Możecie tutaj zrobić takie i to jest o wiele ładniejsze niż to, co tam było w sumie. Dajcie wiaderko i dacie czarny kolor, to zobaczcie, co się stanie. Czekajcie. I klikniecie tu. I tu. Widzicie? Też bardzo ładne. Ale ja nie chcę tego. Wolę jak jakby, jak, takie, jakie było wcześniej. Wolę takie. Takie ładne, kolorowe, wiecie. Dajcie strzałkę. Zapisujecie sobie w galerii, chyba że nie chcecie zapisywać. Po prostu potem wychodzicie i usuwacie. Teraz wchodzicie w, to, yy, w tą grę. To coś. O. I dajcie anul i macie.
Okej. No to można tyle. Dobra, to było dziwne. No i wam się zapisuje to. Możecie wejść w galerię. Będziecie mieli ten obraz. <laughs> Ha, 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 ha. Ha. Lol. Malowałam na tablicy X D. O, o, a to ja, ja. Dziwnie zapozowałam, wiem. To mój piesio. <laughs> O, tutaj miała operację. <laughs> Tutaj miała operację na tym zdjęciu. Oj, no kurde. Tutaj. No i tu ogólnie ma ten, takie ubranko specjalne po operacji, bo miała cięty brzuch, żeby no, nieważne. A to jest Monty, pies mojej kuzynki, Chihuahua. Chihuahua. <laughs> Jest taka piosenka X D. No i to ja, X D. Nie mam talentu do malowania, wiem. Ale możecie pooglądać sobie świnki. <laughs> No. Tata świnka po prostu ma ucho na oku i tak patrzy tym okiem na to ucho i tu ma nos i tu ma buzię i tak o! No, a ta ma język na, na wierzchu. Próbuje dotknąć języka. Tam jest słońce w rogu. No to tam, no. Na tym zdjęciu, a tam, tu. Dobra, to było dziwne. Z tego zdjęcia robiłam zdjęcie na mój kanał. A to jest oryginalne zdjęcie kanału. Zrobiłam jej podobieństwo do jej podobieństwa. Też brązowe włosy i w ogóle. No, tylko że w formie człowieka Gaharifa. Lol.
No tu jakiś wilk. Nie wiem, skąd mi się wzięło to zdjęcie. Nie pytajcie. Bo ja sama nie wiem. Tutaj też malowałam na tym, na tym, o widzicie, widzicie to Monty. O, perfekcyjne to Monty. Monty jak Monta. Monty jak mutel. Jak guma miętowa. Lol. O. <laughs> To jest fajne. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Nie no, ale to jest rewelacja, nie? Idealnie. A tutaj to, to, że po prostu się zerwało to serce. Nie pytajcie, bo proszę. No to co? A, no to robiłem akurat dla taty, jak byłam mała. Nie wiem, o co w tym obrazku chodzi. To jest jakieś serce. O co w tym obrazku chodzi, powiedzcie mi, proszę. O, jakiś tak. Jakaś przegródka, kocham cię, tato. Nie. Co? Co? Nie, kocham cię, tato. Nie rozumiem. Nie rozumiem tego obrazu. Dobra, nieważne. O co w tym chodzi? Co ja narysowałam wtedy? Usuwam to, nie wiem, o co chodzi. <laughs> O. No to jest po prostu... To mówi samo za siebie.
Okej, więc mam nadzieję, że was nie zanudziłam i że dotarliście aż do końca, więc bye bye!